Powiem tylko tyle. trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego. Zima w pełni. What else? <laughs> Ja po baseniku i po kąpieli już. Na tle tej tafli lodowej. Aż się chce jeździć na łyżwach, proszę Państwa. Hej, i jest ważne, bardzo ważne nagranie, bo pokończyły się już święta, e, łącznie z Trzema Królami i w Austrii jest taki zwyczaj, nie wiem dlaczego, nie wiem dlaczego naprawdę, że znika z półek piwo Bock różnych marek. I dzisiaj, bo byłem na zakupach, <laughs> udało mi się chyba już ostatnią butelkę, widzicie, piwo Bock tej firmy. I w związku z tym kupiłem sobie i jak zwykle tradycyjnie popijam sobie w podróży do domu. Prost for everybody i życzę wszystkim udanego nowego roku. A już jest połowa stycznia. Pozdrawiam. Pozdrawiając, chcę jeszcze raz podkreślić, mamy pełnię zimy. Nawet trzyma mróz tu w Wiedniu. I leży, jak widać, śnieg jeszcze. Może za kilka dni przyjdzie mała odwilż, ale potem wróci znowu śnieg i będziemy mieli zimę, oby nie do kwietnia. <laughs> Pozdrawiam, nie dajcie się ściemie klimatycznej i innym ściemom. O, właśnie z tej stacji, tym pojazdem wróciłem. Pozdrawiam.